Powiat Policki rozpoczął kolejny etap ratowania zdegradowanego terenu przy ulicy Kamiennej i przywracania mu naturalnych warunków. Rekultywacją i remediacją zajmie się firma posiadająca 20-letnie doświadczenie w branży. REMEA specjalizuje się badaniami środowiskowymi i geotechnicznymi oraz pełną rewitalizacją zanieczyszczonych terenów.
Przede wszystkim będzie to polegało na wykonaniu remediacji metodą ex situ, czyli wywozimy grunt do miejsca do tego przeznaczonego, do uprawnionego odbiorcy. Co więcej, tym uprawnionym odbiorcą będziemy my sami, także w bardzo optymalny sposób jesteśmy w stanie zagospodarować ten grunt, ponieważ dokładnie znamy dogłębnie ten proces, któremu będziemy poddawać ten grunt, przywracając mu drugie życie i być może będziemy mogli go wykorzystać później w dalszych procesach budowy.
Według wstępnych szacunków do wywiezienia kwalifikuje się co najmniej 10 tysięcy metrów sześciennych skażonego gruntu. Dokładna ilość będzie znana po przeprowadzeniu specjalistycznych pomiarów.
Potwierdziło się również i to, że same zanieczyszczenia, które są w ziemi pod składowanymi nieczystościami, nie tylko dotyczą samych nieczystości, a w większości wręcz dotyczą właśnie tych substancji ropopochodnych, a więc olei i benzyny. Tam jest między innymi taka żelbetonowa hala stojąca obecnie. To miejsce, gdzie w okresie przedwojennym i wojennym prowadzone były działania i produkcja fabryki benzyny syntetycznej. Także można by powiedzieć, że przypadkiem zupełnie, no bo 12 lat temu przywieziono tam śmieci, rozprawiamy się też z czasami historii i zamknięciem tego przedziału wojennego.
Na wymianę gruntu i nasadzenia firma potrzebuje minimum 3 miesiące. Ponadto REMEA przez kolejne 5 lat będzie cyklicznie podlewać zieleń, kosić trawę i nawozić glebę. Pielęgnacja ma zamienić to miejsce w teren zielony. Starania powiatu polickiego o uprzątnięcie nielegalnego składowiska odpadów zajęły lata i pochłonęły ponad 29 milionów złotych. Góra śmieci zniknęła, a umożliwiła to przeszło 25-milionowa dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Wartość drugiego etapu to blisko 4 miliony złotych. Dofinansowanie w kwocie 500 tysięcy złotych przekazała gmina Police.